Widziałeś pierwsze sceny, widziałeś Marcina serialowego, którego gra Mikołaj Roznerski. No na tym skupi się e, cały początek. W zasadzie we wrześniu będziemy żyli zaginięciem Marcina. Marcin traci pamięć, cierpi na amnezję.
Ale nie mów, nie spoiluj za dużo. Wiem, jak miłość będzie się działo dużo, ale gdybym miał osobiście po obejrzeniu i tej zapowiedzi, i wysłuchaniu tego, co mówi Aga, znowu podsumować, to powiedziałbym Roznerski, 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 Roznerski.
Mhm. Kryminalna intryga w tle, jakaś mafia, jakiś, jacyś przestępcy polujący na postać, którą gra Marcin Korcz.
Dzień dobry, witajcie w Super Serialach. Jedyna niepowtarzalna Agnieszka Pyś i ja, Rudy, zapraszamy was na wycieczkę w krainę seriali, w krainę tajemnic, które to wszystkie Agnieszka wam rozwiąże.
Witajcie, witajcie.
Pozdrawiamy wszystkich oglądających seriale, trzymamy za was kciuki. Niech się dzieje, a z tego co wiemy, no, otwieramy nowy sezon serialowy, będzie się działo.
Będzie się działo. Najlepsze podsumowanie tego, co możemy dzisiaj zobaczyć. Dzisiaj zobaczymy zwiastuny najbardziej popularnych seriali w telewizji. Najpopularniejsze wątki, najbardziej emocjonujące sceny, bohaterowie, którzy wzbudzają emocje. No i zapowiedzi, z których w zasadzie niewiele wynika, nie, nawet dla wtajemniczonych widzów, nawet na, dla najwierniejszych fanów, no ale te zapowiedzi są celowo tak skonstruowane, żebyśmy my jako widzowie chcieli więcej, czyli dociekali, szperali w internecie, szukali informacji, co tam się jeszcze więcej wydarzy, bo oczywiście e, produkcje e, seriali, scenarzyści nie mogą zbyt wiele zdradzić na samym początku sezonu.
Mhm. A mają już to wszystko nakręcone? To jest tak, że to już jest gotowe wszystko?
Seriale są z reguły kręcone z wyprzedzeniem trzy cztery miesiące do przodu, więc to, co zobaczymy teraz na początku września, te tytuły, które startują już drugiego września w telewizji, były kręcone wczesną wiosną, e, przez całe lato, więc to, co teraz zobaczymy, to jest naprawdę e, niewielki wycinek e, historii, która się działa kilka miesięcy temu.
Mhm. Agnieszko, wiem od ciebie, że będzie się dziać dużo. Oczywiście, że w zasadzie mm, co roku dzieje się wiele.
Mhm.
Mamy e, dużo wydarzeń przed nami. Wielką czwórkę zaraz poznamy. Chciałem cię zapytać, czy nastąpi według ciebie jakaś zmiana postaci ze złej na dobrą lub z dobrej na złą w tym sezonie?
No będą takie metamorfozy, metamorfozy bohaterów, odsłanianie nowej twarzy bohatera. No nie chcemy, nie chcemy też zdradzać od, od samego początku wszystkiego. Zwiastuny tych seriali, które przygotowaliśmy dla was, będą na pewno taką leciutką wskazówką, kto może się zmienić, kto może pokazać inną twarz. Tak, potwierdzam, w zasadzie w każdym, w każdej produkcji, hitowej produkcji telewizyjnej śledzonej przez miliony widzów będzie taka metamorfoza.
No dobrze, w takim razie, Agnieszko, czwóreczka, od czego zaczynamy?
E, może nie, odwróćmy kolejność. Zacznijmy dzisiaj od jedynki i od serialu, na który czeka ponad trzy miliony widzów, bo takie, takie wyniki oglądalności za, zanotował serial M jak Miłość w telewizji polskiej i chyba ten zwiastun serialu M jak Miłość Sagi Rodu Mostowiaków jest najbardziej wyczekiwany przez wszystkich. Serial startuje dziewiątego września, ale my zwiastun mamy już teraz.
Trzydzieści dwa dni i nic.
Myślisz, że Marcin jeszcze żyje? Ej, co to jest? Ej!
Co on tu w ogóle robi na środku drogi, co?
Ej, powiedz.
Ciekawe, kim ty w ogóle jesteś.
Nie, nie będę miała teraz żadnej chemii.
Nie chcę dzisiaj być sama.
Dima przekroczył granicę.
Marcin!
M jak miłość, nowy sezon od dziewiątego września o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w Dwójce.
Kurczę, powiem ci, że mm, ja kojarzę serial M jak miłość, ale tutaj to wygląda grubo kryminalnie, jak superprodukcja ze Stanów, a nie jak, wiesz, Mostowiakowie na wsi w Grabinie.
Mhm. No, scenarzyści się postarali, twórcy serialu zadbali o to, żeby nie zabrakło takich wątków naprawdę trzymających w napięciu od początku do samego końca. E, widziałeś pierwsze sceny, widziałeś Marcina serialowego, którego gra Mikołaj Roznerski. No na tym skupi się e, cały początek. W zasadzie we wrześniu będziemy żyli zaginięciem Marcina. Marcin traci pamięć, cierpi na amnezję.
Nie, nie spoiluj za dużo.
Wszyscy to wiedzą, to nie jest jakaś wielka tajemnica.
A, okej.
To było zapowiadane już w zasadzie od końcówki sezonu.
Znaczy, nie jest tajemnicą, że Agnieszka weszła i mówi Roznerski, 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 Roznerski. <laughs> No jednak naprawdę chyba będzie to topek.
Tak. Tak, będzie, myślę, że zasługuje w ogóle sam pomysł poprowadzenia wątku Marcina na solidne pierwsze miejsce i takie miejsce, z którego długo nikt <laughs> Marcina zagubionego, cierpiącego na amnezję nie zepchnie.
No ale nie będzie pamiętał przynajmniej.
No nie będzie, no i zobacz, tutaj wątek pojawia nam się fajny, miłosny też. E, Michalina Sosna, która gra Kamę, będzie wylewała morze łez za Marcinem. No ale nie tylko to, no, zerknąłeś pewnie też na sceny choroby jednej z głównych bohaterek Doroty.
No i takiej poważnej choroby już.
Tak, to choroba nowotworowa, która wyjdzie na jaw w nowym sezonie. Widzowie na pewno, e, śledząc wątek Doroty, widzieli lekką zapowiedź tego, co może się z Dorotą dziać, e, bo to też nie było tajemnicą, to było odsłaniane tak e, po, e, delikatnie, e, stopniowo w poprzednich odcinkach w minionym sezonie, więc tutaj ta choroba nowotworowa też nam się wybija na pierwszy plan.
Mhm. Mhm. Okej, czyli i miłość, i choroba, i wątek kryminalny również.
Amnezja w tle i nowa bohaterka.
Amnezja. No to jest bardzo ważne. <laughs> Pamiętajmy, że nowi bohaterowie dołączają, więc w M jak miłość będzie się działo dużo, ale gdybym miał osobiście po obejrzeniu i tej zapowiedzi, i wysłuchaniu tego, co mówi Aga, znowu podsumować, to powiedziałbym Roznerski, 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 Roznerski.
Mhm. No tak, tak.
Ale widać, że doceniasz tę postać.
Doceniam. Wiesz co, bo tutaj widzę taki naprawdę duży element zaskoczenia. Wydaje się, że już nic złego <laughs> Marcina, bo ja go cały czas odbieram jako Marcina, a nie Roznerskiego.
Mhm, mhm.
Nic złego Marcina spotkać nie może i tutaj nagle, wiesz, taka bomba.
E, nie jesteś za bardzo wtajemniczony, ale...
No dobrze, to jestem bardzo już teraz.
No taki jesteś wtajemniczony, że nie wiesz, że na przykład amnezja i ta utrata pamięci to konsekwencja brutalnego pobicia, zatargu z mafią, e, którego świadkami byliśmy w poprzednim sezonie, więc to się wszystko spina w fajną całość.
My się równo dzielimy, bo widzowie wiedzą, ty wiesz, ja już nie muszę. To było M jak miłość, czas na dwójeczkę. Co będzie drugie?
E, tak, teraz będziemy żyli w świecie na dobre i na złe, czyli Lekarze z Leśnej Góry, mimo że serial, który e, wzbudza dosyć ciepłe uczucia wśród widzów. Wydawałoby się, że w Leśnej Górze nic złego stać się nie może, no to w tym sezonie scenarzyści również wspięli się na wyżyny, <laughs> jeśli chodzi o wyobraźnię i też tam wątki kryminalne, śmierć i mocne sceny, których będziemy świadkami już od czwartego września, czyli od najbliższej środy.
Zobaczmy.
To na pewno on?
Co się stało? Jak mogłeś? Wykorzystałeś mnie!
Zmusili mnie. Gdybym mógł cofnąć czas.
Nazywam się Słomiński, ale Słoma to nie jest mój ojciec.
To kto jest twoim ojcem?
Zróbmy test D N A.
Wyjdź za mnie.
Czy ja wam coś zrobiłam?
Cel uświęca środki, co?
Ty nie czułeś tego, że, że cię kocham?
Musiałem cię zobaczyć.
Na dobre i na złe nowy sezon od czwartego września o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w Dwójce.
No i to też gęsto, Aga.
No, gęsto.
To przyznaję, że faktycznie ta Leśna Góra, to jeden ze starszych seriali zresztą, było tak powolnym takim, że tam w szpitalu w Leśnej Górze.
No, przyjmiemy pacjenta, wyleczymy, cudowne uzdrowienie.
Ewentualnie romansik i delikatnie, ale tu widzę już naprawdę podkręca się tempo.
Tak.
Ładna muzyka, fajnie zmontowane. Taka typowa zapowiedź, jak ty mówisz, że wiadomo wszystko i nic.
Właśnie. To są sceny, które e, my jako widzowie odbieramy. O, pierwszy odcinek na pewno będzie przeładowany wydarzeniami, a potem już nic nam więcej nie zaskoczy. No i tutaj błąd, no bo zwiastun jest tak skonstruowany, że to, to jest w zasadzie e, zlepek scen z kilku do kilkunastu nawet odcinków, więc naprawdę czeka nas fajny wrzesień, o ile nie nawet październik w Leśnej Górze.
Mhm. Czyli długo się będzie rozpędzać, początek może powolutku, ale później już się posypie.
Tak. Tak, myślę, że warto zwrócić uwagę na tą śmierć Mario. To jest bohater, którego gra Marcin Korcz, mąż serialowej Blanki, lekarki z Leśnej Góry, o której widzowie i Blanka dowiedzą się już czwartego września, czyli w premierowym odcinku po przerwie wakacyjnej.
Mhm. Mhm.
Śmierć.
Czyli startują śmiercią.
Startują śmiercią, ale nie do końca, bo jak sam widzisz, na samym początku w zwiastunu jest wątek śmierci i zginął Mariusz M. Blanka odczytuje taką wiadomość. To jest news gorący, który obiega internet, który dociera do Blanki w zasadzie jako ostatniej.
Mhm.
No potem okazuje się, za to, że za tą śmiercią kryje się coś więcej. Śmierć zostaje sfingowana, o czym oczywiście e, twórcy serialu już nas też uprzedzają, żebyśmy wiedzieli.
A, czyli znowu nie spoiluję, ja muszę cię trzymać, Aga, bo ty za dużo wiesz.
Nie, nie. Wiem dużo, ale widzowie wiedzą też sporo dzięki właśnie takim urywkom, takim scenom.
Mhm.
Wydaje się, że to może być troszeczkę wyrwane z kontekstu, z, z wydarzeń, które Następują chronologicznie po sobie oczywiście, ale e, tak, scena, w której pojawia się Marion cały żywy i zdrowy, <laughs> no to zapowiedź tego, że ta śmierć, której będziemy świadkami na samym początku nowego sezonu, będzie miała oczywiście ciąg dalszy.
Aha. Czyli tak z patentem. Znaczy, jeżeli zaczynamy śmiercią, a później się okazuje, że to jest sfingowana śmierć, no to nie oszukujmy się, fajny patent.
Myślę, że tak. Mhm. Fajny patent, fajny pomysł. No i oczywiście kryminalna intryga w tle, jakaś mafia, jakiś, jacyś przestępcy polujący na postać, którą gra Marcin Korcz, więc myślę, że to...
W tej Leśnej Górze to się dzieje, ale faktycznie była tam kiedyś bardziej sielankowa okolica.
<laughs> Ale widzisz, sielankową wersją scenariusza jest też, są też oświadczyny. Pewnie też zwróciłeś na to uwagę.
Są, tak.
Jeden z lekarzy pada na kolana.
Ale ona powiedziała tak, sądząc po całusie, rozumiem.
O, tak, tak, było tak. No, oświadczyny, zaręczyny, które też wzbudzają jakąś tam zawiść wśród personelu Leśnej Góry, o ile tak można delikatnie nazwać pielęgniarki, z którymi miał do czynienia oświadczający się lekarz Max Beger, no ale to też wątek, który się rozwinie i który też, no, przeplata się troszeczkę wątek miłosny z życiem zawodowym lekarzy i tutaj no, nie da się tego za bardzo oderwać.
Och, ale będzie się działo. Tak będzie wyglądał wrzesień w Leśnej Górze. Yy, jedziemy z trójeczką.
Trójeczka to Barwy Szczęścia, to też mm, bardzo wyczekiwany przez widzów serial w telewizji. E, Sam tytuł wskazuje na to, że będą same szczęśliwe momenty. No my wiemy oczywiście dzięki temu, co nam produkcja ujawniła w tym króciutkim zwiastunie, że no, nie samym szczęściem żyje człowiek.
No to zobaczmy to szczęście i nieszczęście zarazem.
Że sprawdzimy razem jakiś świeży serialik.
Przyniosłem ci trochę szczęścia do twojego szarego życia.
Nie masz planów na wrześniowe wieczory? Włącz dwójkę.
No co ty? Ciekawe kiedy. Jutro, za tydzień, za miesiąc.
Wracamy z nowym, ekscytującym sezonem. Zobacz, co się wydarzy. Czekają na was nowi bohaterowie, gorące romanse i nierozwiązane konflikty. Barwy Szczęścia już od drugiego września o dwudziestej pięć, tylko w dwójce.
Najlepszy serial o superbohaterach.
Tu ciekawe, bo to pierwszy zwiastun, który oglądamy dzisiaj, w którym lektor musi pomóc, opowiadając, co będzie. Zwróciłaś na to uwagę, że wcześniej były same sceny, a tu trzeba napisać, że i te sceny, i coś tam.
Tak, zwróciłam na to uwagę. Mhm.
I nie mówię, że źle, ale jednak trochę jest sugestia tutaj.
No musiała być lekka podpowiedź. No, mnie też zaskoczył ten zwiastun. <laughs> W tak krótkim czasie tyle scen, tyle wątków, tylu bohaterów. No ciężko to naprawdę spiąć w jedną całość i jakoś sobie ułożyć w głowie, więc myślę, że ta podpowiedź lektora jest tutaj naprawdę pomocna i niezbędna.
Ale tu wygląda na to, że jednak będzie się działo. W sensie sugeruję to po tym lektorze, sugeruję po wszystkich scenach, po wszystkich y, bohaterach. Ja myślałem, że Barwy Szczęścia są takie bardziej ciągnące się, ale...
Nie, no tutaj też musi być taki też element zaskoczenia, musi być takie, wiesz, że poczujesz gęsią skórkę na, Na, także no musi być taki, taki, coś takiego, co przyciągnie widzów.
Mhm.
No, tak jak wspomniałam na samym początku, miłość sama, same zdra e, zdrady, <laughs> przepraszam bardzo, no zdra zdrady się nie
O nie, jaki Freud! Jaki Freud! Sama miłość, same zdrady.
chciałam.
Agnieszko.
Sama miłość, same romanse i sielankowe sceny, no się nie obronią. Musi być, no zależy jak na to patrzeć, jak romansują osoby, które są stanu wolnego, a romans rozpoczyna jakiś trwały związek, no to da się to obronić.
No romans też jest zdradą, Aga, no. Okej, okej. Dobra, cofam.
<laughs>
Cofam, cofam. Dobrze. Co więc w takim razie w Barwach Szczęścia będzie e, najbardziej hot?
Najbardziej hot według mnie będzie właśnie wątek romansowy Kasi i Mariusza, czyli Kasia Glinka i Rafał Cieszyński. Rafał Cieszyński do Barw Szczęścia dołączył w zeszłym, w zeszłym sezonie, więc jest tylko rok w, w obsadzie serialu.
Mhm. Ale stop, zatrzymam cię na chwilę. Dołączył rok temu, ale skoro mówisz, że to będzie największe wydarzenie, czyli rozumiem, że oś przesuwa się na niego bardzo.
Tak. Y widać, że bohater i sam aktor ma potencjał, więc scenarzyści mocno się skupili na Rafale, na postaci Mariusza, na to, żeby Mariusz rozbił udany, no jeśli tak to można nazwać, udane małżeństwo Kasi i Łukasza.
Co to znaczy, że co nieudany, że można nazwać?
E, no Kasia jest dosyć, e, znaczy <laughs> nie obrażając oczywiście bohaterki, Kasia jest postacią, która szuka dziury w całym.
Czemu jesteś taka uszczypliwa?
W zasadzie e, cały poprzedni sezon pokazał, że w szczęśliwym małżeństwie też można mieć do męża pretensje o byle co, <laughs> więc ona jest taką bohaterką, taką żoną, która tak, myślę, że e, wielu widzów tak na nią patrzy w ten sposób.
Średnio lubianą, rozumiem. Okej, czyli rozumiem, że teraz nastąpi zwrot akcji.
Mhm.
Mąż jednak niestety...
Przechodzi no, do drugiej ligi, <laughs> na dalszy plan.
No i romans, rozumiem.
Roma rozkwita, Kasia z, no, znajduje pozorne szczęście w związku z Mariuszem, no i ta scena tragicznego pożaru, w którym i tej akcji gaśniczej, w której Mariusz jako strażak ochotnik bierze udział, no niestety to szczęście szybko może skończyć.
Mhm.
No ale tutaj nie będziemy za bardzo spoilerować.
Uuu, no nie, wcale nie.
No nie, no nie będę, nie będę taka, nie odbieram widzom e, przyjemności oglądania tego, co nastąpi, bo to też, tak jak mówię, sceny, które rozegrają się późną jesienią. To nie będzie sam wrzesień, mimo że Barwy Szczęścia startują już drugiego września, no to nie będą sceny, które rozegrają się już na samym początku, więc dawkujemy emocje.
Okej, rozumiem. Czyli stawiasz na miłość w Barwach Szczęścia.
Stawiam na miłość, no i też może na nowych bohaterów. Pojawiają się nowe postaci, mignął ci pewnie Jan Wieczorkowski w nowej roli.
Mhm.
Na razie produkcja trzyma w tajemnicy, kogo zagra. No my się domyślamy, no ale tego nie ujawnię, bo też nie chciałabym psuć <laughs> widzom.
Ale też z potencjałem nowa postać.
Z potencjałem, tak. Też wkracza w wątek dwójki bohaterów, też szczęśliwego małżeństwa. Myślę, że tutaj zdrady nie...
Wkracza w wątek dwójki bohaterów, Aga, powiem ci, no trudno się domyślić, co tam się... To, to...
Nie, no wiesz co, można to rozumieć w dwojaki sposób.
Będą mieszkać we trójkę, wiadomo.
No, może tak być. No, powiem tyle, broniąc się, broniąc się słusznie, żebyś tutaj nie wkładał w moje usta znowu jakiejś zdrady, czy romansu, czy spoilerowania tego typu scen, że to będzie raczej wkroczenie w ich życie rodzinne. Czyli takie Troszeczkę pomieszanie.
Teraz to już w ogóle nic nie wiem. Ty to dopiero pomieszałaś. Powiem ci, autorzy zwiastunów umieją, Agnieszka jeszcze bardziej. No dobrze, Barwy Szczęścia faktycznie zapowiadają się z przytupem, plus oczywiście efekty specjalne i szybkie tempo, ten montaż w ogóle tego wszystkiego jest taki bardzo, bardzo
Świetnie to się ogląda i naprawdę ja też jestem pod wrażeniem, jak to fajnie wszystko zostało sprzedane, żeby no widzowie chcieli więcej, tak jak wspomniałam na początku, żeby no rozpalić wyobraźnię troszkę też.
Dobrze, zobaczmy w takim razie czwóreczkę, co pod czwórką.
Pod czwóreczką pierwsza miłość, tutaj też będzie się działo i sam zobaczysz, że tutaj też mieszanina w zasadzie wszystkich możliwych wydarzeń, jakie mogą się zdarzyć na ekranie.
Wow.
I uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było...
No chodź, bo tam to zmarzniesz.
Nie, nie, to co ty, w porządku.
No fajnie jest, nie? No, no piona.
Jestem bardzo świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa.
I uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było...
No chodź, bo tam to zmarzniesz.
Nie, nie, to co ty, w porządku.
No fajnie jest, nie? No, no piona.
A to by się coś nie pomyliło?
Nie mówiła, że będziesz, a powinieneś uprzedzić.
A to chyba nie jest twój interes.
Stój! Policja! Policja, policja!
Przygotowaliśmy dla szefa ciasto zdrowe marchewkowe.
Marchewkowe.
No jakoś w szpitalu nie zamienili mnie jeszcze w królika, ale doceniam.
Kocham cię.
No i <laughs> jak
No, no powiem ci, że y, też y, cofam wszystko, co mówiłem wcześniej. To akurat tutaj to jestem w ogóle zaskoczony, bo to myślałem, że to jest w ogóle takie sitcomowe, już ciąg, totalnie guma, wiadomo, z pasa ciągnąna.
no, Można tak odbierać.
Ale tu jednostki specjalne i z tym ślubem coś chyba nie do końca.
Akcja policji, no ale ślub na samym początku, no to chyba będzie takie mocne otwarcie, bo to już pierwszy, e, pierwsze odcinki we wrześniu, bo mm, Pierwsza Miłość też startuje drugiego września na antenie Polsatu. Ślub nad jeziorem Como we Włoszech, romantyczna sceneria.
Biedy nie ma.
Piękne plenery, no ale ten ślub, no, moment zawahania Kaliny tutaj jest decydujący.
no właśnie, tam... Okej, właśnie na niego zwróciłem uwagę, pewnie miałem na niego zwrócić uwagę.
no, tak, Tak, tak. No tutaj taka delikatna sugestia była też w twoją stronę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkie Kaliny przy okazji, ale też no i policja, i ucieczka, i, i szef Wracający ze szpitala.
I pomieszanie z poplątaniem. Tak. Karol Wexler, grany przez Karola Strasburgera, wraca po zawale serca, więc uff, Karola nie pożegnamy, mimo że w minionym sezonie Był strach.
Ale był strach trochę.
Miniony sezon tak się zakończył, że Karol dostał zawału serca na wieść o romansie żony, więc no lekka obawa, że tego zawału nie przeżyje była.
Okej. A jak miałaś wtedy postawić, to byłaś za tym, że wróci, czy nie?
Byłam za tym, że wróci, że to był tak fajnie też skonstruowany wątek samego wyjścia na jaw zdrady, że musiał być ciąg dalszy.
mhm.
Nie mogli po prostu Karola się pozbyć.
Czy można powiedzieć, że ten ślub, to zawahanie Kaliny będzie tym najbardziej mm, wybrzuszającym się momentem sezonu?
Tak, troszeczkę tak, bo pociągnie za sobą e, konsekwencje. Kalina oczywiście ślub z Oskarem weźmie, no to, to, to nie jest na pewno <laughs> spoiler z moich ust.
Mhm.
E, no ale ten moment zawahania i tego, że coś tam jest na rzeczy, że ona się czegoś obawia, jest tutaj decydujący, no bo oczywiście w tle kręci się postać Oliwki, sąsiadki Kaliny i Oskara, która ta, tutaj próbuje troszeczkę mącić. No opracowała, zaplanowała taką niebezpieczną intrygę, w którą wplątuje także dziecko Kaliny, więc ciąg dalszy nastąpi i bardzo szybko ten radosny, ślubny nastrój pryska, powrót z podróży poślubnej do Włoch, no niestety zbiega się z takim dosyć mrocznym zderzeniem z rzeczywistością.
Matko jedyna, będzie się działo. Zapytam cię tylko jeszcze, Ago, skoro już obejrzeliśmy tę wielką czwórkę i te zapowiedzi tego sezonu, e, czy zwiększa się ilość rzeczy kryminalnych? Bo w każdym zwiastunie mamy wątki policyjne, są tu jednostki, tam jakaś sprawa, tu ktoś kogoś zastrzelił, tu wybuch.
Mhm.
Czy jest tak, że z sezonu na sezon jest więcej wątków takich lekko spod ciemnej gwiazdy?
No takie mam wrażenie. No, nie ma na pewno tej równowagi między szczęśliwym życiem bohaterów. Mimo że szczęście zawsze się obroni, spokój, który towarzyszy postaciom, ale no, emocje trzeba na czymś zbudować, a <laughs> nic tak nie buduje emocji jak biegający uzbrojeni policjanci, gangsterzy, jakaś śmierć w tle, e, poszukiwania bohatera, więc myślę, że tutaj w zasadzie w każdej produkcji, która wystartuje tej jesieni w telewizji, dzieje się.
Mhm. Dzieje się. Zapytałbym jeszcze o mm, interes widzów, a konkretnie, którzy widzowie albo widzowie którego serialu będą najbardziej zadowoleni z nowego sezonu, twoim zdaniem?
Ha, no widzisz, i tutaj mnie troszeczkę zażyłeś, bo zależy, mm, której parze, któremu wątkowi bardziej się przyglądają widzowie.
Okej. Mhm.
W zasadzie każdy znajdzie coś dla siebie, bo nie ma takiego momentu w, w życiu bohaterów.
Dysproporcji, rozumiem, jakiejś.
Tak, tak. Postarali się scenarzyści, tutaj muszę naprawdę pochwalić tych twórców seriali, którzy czuwają nad tym, żeby scenariusz cały czas wzbudzał emocje, żeby coś się naprawdę działo, bo nawet po tych takich spokojniejszych momentach, w których naprawdę widz może czuć leciutkie znużenie, <laughs> zawsze wystrzeli jakaś bomba.
Mhm.
Znaczy, oczywiście bomba to taka delikatna przenośnia.
No tego nie wiadomo, patrząc na zwiastuny, to trzeba się bać wszystkiego.
No, może wyskoczyć w najmniej spodziewanym momencie coś, czego widzowie nie oczekiwali, więc myślę, że tutaj w zasadzie widz każdego serialu coś znajdzie dla siebie.
Mhm. Y Śmiało mogę powiedzieć, że widzowie będą zadowoleni po prostu.
Też tak myślę, że to będzie jesień, która przyciągnie przed telewizory, przed ekrany e, wszystkich, którzy e, no, w jakiś sposób zżyli się z bohaterami. Będzie sporo fajnych momentów.
Muszę powiedzieć, że brzmi to zachęcająco. Dziękuję bardzo. Ja zacznę nadrabiać wszystkie moje zaległości serialowe, a was, kochani, namawiamy do tego, żebyście po pierwsze oglądali polskie seriale, a po drugie super seriale, na które zapraszamy na tym kanale.
Proszę bardzo.
Agnieszka Pyś i Rudy. Bardzo wam dziękujemy. No to co? Piękna jesień przed nami, jedźmy z nią razem z wami.
Tak. Dokładnie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.